No witam bardzo serdecznie, Maciej Bienert. W tym filmiku powiem Wam o tym, co kanclerz Merkel mówi na temat uchodźców, co władze Niemiec powiedziały na temat polityki Herzlich Willkommen. Kanclerz Merkel, pomimo takiej dużej krytyki ze strony innych partii, powiedziała, że ogólnie zrobiłaby to jeszcze raz, gdyby taka była potrzeba, że w tamtym miejscu, w tamtym czasie, czyli rok temu, no, nie było innego wyjścia, tak ona twierdzi, i że, że to wszystko, co się stało, jest zgodne z niemieckim interesem i politycznym, i gospodarczym. No trudno, no tak twierdzi kanclerz Angela Merkel, ma do tego prawo. Powiedziała, że gdyby jeszcze raz to miała zrobić, zrobiłaby tak samo. Wskazała oczywiście na pewne błędy, na nieprzygotowanie systemów i tak dalej. Problem jest teraz taki, że no teraz właściwie na te błędy to jest teraz taka reakcja. Reakcja jest taka, że mamy mnóstwo ludzi pogrupowanych w jakichś miejscowościach. Wchodzi nowe prawo, które mówi, że od teraz, od pierwszego września weszło nowe prawo, które mówi, że uchodźcy nie muszą być lokowani właśnie w gminie, gdzie, gdzie zostali przyjęci. Nie mogą z tej gminy opuszczać, tam muszą znaleźć mieszkanie. To powoduje kompletny chaos, bo większość burmistrzów tych mniejszych gmin jest, jest, jest zła. Jest zła na tą politykę, jest zła na ten przepis, ma z tym problem, dlatego że no, gdzie znaleźć taką liczbę substancji mieszkaniowej? Z kolei ci z dużych miast twierdzą, że pomysł jest świetny, dlatego że no tutaj yy, gwarantuje to im, że, że nie mamy jakichś tak zwanych no-go areas i w dużych miastach, w miejscach, gdzie nawet policja nie, nie, nie przyjeżdża, a rzeczywiście ci ludzie no, tutaj skupiają się w większych aglomeracjach miejskich, dlatego że no, tam mają swoich rodziny, tam, mają, tam budują praktycznie swoje jakby takie państwo w państwie. No i to spodobało się władzom tych dużych miast, natomiast stwarza problemy tych małych, tym małym, no ale no to jedno, jedno z pochodnych z tych problemów. Oczywiście druga problem, drugi problem to jest integracja, nauka języka i tak dalej. Nie jest to takie proste, nie jest to tak, jak nam wmawiano, obiecywano, że to są kobiety i dzieci lub inżynierowie i lekarze. Tak nie jest. Teraz się okazało, że większość z tych ludzi, znaczna większość, znaczy nie mówi po niemiecku, to prawie wszyscy, że ich wykształcenie nie jest zgodne tutaj z tym, co potrzeba na rynku pracy. Nie da się tych dwóch elementów połączyć. Większość nie ma w ogóle żadnego wykształcenia, znaczna większość, albo takiego wykształcenia, które i umiejętności, które dałoby się tutaj zaadoptować.
A więc generalnie medialnie wygląda sprawa tak, że tutaj cały czas trąbi się o sukcesach, że migranci zaczynają pracować, że uchodźcy zaczynają pracować, no i jakiś to ma przynieść długofalowe skutki. No tak się zastanawiałem tak już jako, jako taki zwykły obywatel, bo, bo żebyście, no przecież nie, nie jestem jakby przeciwko tym ludziom, no, ale, ale widzę na pewne błędy w polityce. Błędy są znaczne, to powoduje też dużo problemów, bo generalnie tak sobie myślałem, co, oni, co chciałoby władze Niemiec tym osiągnąć. No teraz powiedzmy ściągając ponad milion emigrantów, zresztą minął rok, a do dzisiaj nie są oni w ogóle policzeni. Nie wiadomo właściwie ilu ich jest. Niektórzy biorą po pięć razy, po pięć razy tak zwane to kieszonkowe. Teraz są śledztwa na ten temat, dlaczego tak jest i, i skąd to się wzięło. No ale, no ale jakoś, no to są jakby pochodne sprawy, pochodne tej właśnie decyzji. Problem jest taki, no bo sobie myślałem, nawet pozytywny. Załóżmy nawet taki scenariusz, jak kanclerz Angela Merkel próbuje, próbuje tutaj w mediach forsować, że zrobiła to jakby z potrzeby serca, z takiego odruchu humani-, humanitarnego, no to, no to, no to tak, ściągając powiedzmy do jednego kraju milion mężczyzn w jedno miejsce, bez wykształcenia, bez możliwości, żeby oni jakieś tutaj podjęli pracę, nie wiadomo właściwie kogo. I jeszcze ściągnięto właśnie ludzi z krajów, którzy, no, które rzeczywiście gdzieniegdzie z nich no, panują jeszcze, jeszcze warunki jakie, takie życiowe, jakie u nas panowały, panowały w średniowieczu. I, no i teraz ci ludzie są tutaj w kraju nowoczesnym, z nowoczesną gospodarką, schierarchizowanym, mocno zaludnionym. No i, i, i co ona chciała przeciwko te, temu osiągnąć? No, no, zrobiła nawet im krzywdę, no bo co, skumulowała, skoncentrowała w obozach jakieś mnóstwo ludzi, dla której nie ma perspektywy, nie ma, nie znają języka, nie mają tutaj możliwości tak, tak zwanej, no, no, tak zwanego funkcjonowania życiowego. Są tutaj niemile widziani, bo, bo gdyby na przykład kanclerz Merkel chciała, że, żeby Niemcy przez to jakby odzyskały jakby lepszy imidż międzynarodowy, no to, no to tego nie uzyskała. I o tym świadczą te setki podpaleń ośrodków dla uchodźców. Spowodowała tym też problemy w Unii Europejskiej, czyli no, Unia Europejska zaczyna drżeć w posadach. No, to, co spowodowało duże, duże niesnaski pomiędzy krajami. Skończy się to tym, że, że, że będzie musiała narzucać, Niemcy będą musiały narzucać innym krajom ich, ich politykę uchodźczą, co już właściwie robią. To też się spotka oczywiście z oporem, jasne.
I tak to właśnie, no to by był taki scenariusz, powiedzmy, humani-, humanitarny. Drugi scenariusz to on jest taki, że on nie jest jakby takim głównym motywem przewodnim w mediach, ale on od czasu do czasu się pojawia. No, ktoś, kto ogląda moje filmiki, wie, jaka jest demografia Niemiec. Jeżeli nie, to sobie zobaczcie kilka filmików wstecz, tam mówię o demografii Niemiec. To stwarza bardzo duże problemy. Oczywiście już teraz, żeby jakiś wesoły wątek tego wszystkiego był, to powiem, że demografia na przykład Włoch wygląda jeszcze gorzej, a władze Włoch mają zamiar wprowadzić dzień, dzień, e, jak to nazwać, właśnie przetłumaczyć, e, dzień, dzień kopulacji. To będą, to będą wyznaczone dni w roku, gdzie pary mają robić to, co pary powinny robić, e, i, no i z tego mają pojawić się młodzi Włosi. Bambini. Tak, no tylko co z tego, no co z tego, jeżeli, jeżeli no makaron jest al dente i nic z tego może nie być. Zobaczymy. Drugi scenariusz miał być taki, że ci emigranci no zaczną, zaczną no, pracować i teraz zasilą te, zasilą puste kasy emerytalne i rentowe i, i, i puste kasy oczywiście podatkowe i puste kasy, jeśli chodzi o opiekę zdrowotną. A problem jest taki, że w Niemczech większość tej piramidy, jeśli chodzi o demografię, jest duża nadreprezentacja osób właśnie w wieku powyżej pięćdziesiątki. Duża. I teraz jedna rzecz. Ja jestem przed czterdziestką i dla, dla, takiego, dla takiej osoby jak ja koszty opieki medycznej kosztują sumę X. To w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat to jest sześć razy X. Takie są gdzieś mniej więcej relacje. I za chwilę się Niemcy będą musieli z tym zmierzyć. Problem jest taki, że, że no nie ma komu no, płacić za to, bo nie ma tych młodych ludzi. Nie ma takich młodych ludzi, nie ma dużo młodzi, młodych ludzi lub młodszych ode mnie lub w moim wieku, gdzie jeszcze te nakłady na opiekę zdrowotną tak wysokie nie są. W związku z tym no, można było sobie pomyśleć, no dobrze, no to ci młodzi mężczyźni, którzy tutaj przyjechali, no zaczną, zaczną tutaj te kasy zasilać, no i po prostu no, jakby skorzystamy z tej, z tej, z tego bonusa demograficznego, no, no i on, on tutaj je nam zasili. To też się raczej nie stanie, dlatego że no, to tak jak powiedziałem już wcześniej, no, im jest wyrządzona krzywda, to jest właściwie, bo co się, bo, bo zobaczymy, jeżeli to miało być i humanitarne, i dobre dla gospodarki, no to, no to im humanitarne nie jest, bo przecież gdzieś oni zostawili swoje kobiety i dzieci które są teraz bez nich. Druga sprawa jest taka, że oni też tutaj, mam, no myślę, że tak szybko pracować nie będą, właśnie z powodów tych, których powiedziałem. Niedostosowania właśnie ich do rynku pracy. No to są potrzebne potężne nakłady. Trzecia sprawa jest taka, że integracja, cokolwiek pod tym kto, ktoś rozumie, oni naprawdę nie będą w, ty, w tym systemie tutaj funkcjonowali. Ja wiem, jak nam jest ciężko, Polakom. Właściwie nie da się tutaj jako no, Polak prowadzić tak zwanego polskiego stylu życia, czy godnego dla człowieka. Naprawdę, uwierzcie mi, mówię to ze swojego doświadczenia, ale z wielu innych ludzi, że, że nie da się. To jest taki naprawdę duży kompromis yy, mieszkaniem tutaj wśród tego społeczeństwa. Być może jakoś w innych miastach może jest inaczej. Ja też słyszałem właśnie, że, że są jakieś miasta bardziej otwarte, z większą ilością imigrantów, ale tam, gdzie jest ich mniej, to rzeczywiście no, no nie jest y, tak wesoło. Jest to, jest to naprawdę duży kompromis. I ten kompromis warto było podjąć, jeżeli, jeżeli mieszkałoby się w kraju kompletnie zdestabilizowanym. Ale mi się wydaje, że dzisiaj w polskich warunkach, jakie są w Polsce, to, to nie warto tego kompromisu, to nie warto tego kompromisu podejmować. Ja też, żebyście nie myśleli, że jakoś narzekam, bo ja na, naprawdę nie mogę tutaj na, na, na zbyt wiele narzekać. Ale rzeczywiście, no, my będziemy teraz mieli też piątkę dzieci nie, niebawem i nie jest to jakiś tutaj kraj, gdzie ja bym chciał moje dzieci wychować. Ja jestem sam skłonny jeszcze tutaj funkcjonować bardzo długo. Mam też, też moja działalność będzie tutaj długo funkcjonowała i, i bo ma takie podstawy, podstawy bytowe, jest dobrze przyjmowana. Wśród niektórych oczywiście klientów, niektóry, przez niektórych środowiska jest zwalczana jako polska działalność, no ale musimy to robić, musimy to robić jako Polacy, dlatego że no, taka jest nasza misja. Jeżeli mamy być tutaj gdzieś na, za granicą, no to mamy godnie Polskę reprezentować, no i przede wszystkim gospodarczo reprezentować, niwelując, niwelując ten no, no, potężny, no, potężne dysproporcje, jeśli chodzi o ekonomię Polski i na przykład Niemiec. To mam nadzieję się, się stanie, choć będzie to się, no, to potrzeba na pewno nas do tego, nas wszystkich. No i powinniśmy jakby o to się starać razem. I tak sobie myślę jeszcze, no, trzeci, trzeci problem, jak, jaki jeszcze mógłby być ewentualny powód na ściągania tych uchodźców czy zapraszania ich, to powiedzcie może wy mi, bo ja, ja nie widzę no, żadnej logiki w tym. I kanclerz Merkel zapewnia też niemieckie społeczeństwo, że Niemcy zostaną Niemcami, wartości niemieckie zostaną wartościami niemieckimi, a tu się okazuje, ta kolejna ciekawostka, że w Niemczech, jeśli chodzi o takie obiekty religijne, kultu religijnego, no to są wydawane zezwolenia oczywiście na nie w urzędach, w urzędach miast, które i powiatowych oczywiście, które, które to decydują, jaki ma być wielkość kościoła na przykład, czy meczetu, czy tak dalej. No i tutaj są jasne kryteria. Kryterium jest takie, że na danym obszarze musi się z, trzeba udowodnić, że jest tylu i tylu na przykład chrześcijan, którzy płacą podatki na, swoją, na, na ten swój kościół i którzy podpiszą się jako tacy, którzy będą do tego kościoła uczęszczać. To jest brane pod uwagę ta liczba i ta liczba to są metry kwadratowe danego tam obiektu kultu religijnego. Natomiast nie obowiązuje to do końca, jeśli chodzi o muzułmanów, bo tam to społeczeństwo, społeczeństwo jest bardziej rozproszone, bo jeśli chodzi o katolików, to oczywiście do katolickiego kościoła mogliby przyjść i ewangelicy, mogliby przyjść i protestanci także, no mogliby przyjść, ten, ten kościół jakby mógł być używany przez wszystkich, ale nie jest to tak właśnie. Muszą być, musi, tutaj w tym przypadku muszą to być katolicy. A jeśli chodzi o, o muzułmanów, no to tu już jest większy problem, dlatego że przede wszystkim ich jest więcej. Oni są bardziej zorganizowani, jeśli chodzi o ten, o, o kult religijny. No i jest więcej odłamów muzułman, mu, y, islamu, przepraszam, więcej odmian, które rzeczywiście mogą wszystkie w jednym, w jednym kościele się zebrać, czyli w jednym meczecie, przepraszam. Natomiast, no, czego nie można powiedzieć o chrześcijanach właśnie, tak, tak y, dokładnie tutaj przepis jest bardziej, bardziej precyzyjny. No i to właściwie to powoduje i spowoduje, że, że no dzisiaj jest y, coraz więcej meczetów ma być budowane. Natomiast kościoły nie są budowane, nawet te, które są, są puste. No to, a jeżeli wartości niemieckie no, wynikają z religii, yy, czy, czy ich implementacją jest właśnie, właśnie no, życie, yy, życie zgodnie z przykazaniami yy, religijnymi, no to, no to oczywiście te wartości yy, no, przekazywane nie będą. I chyba na tym skończę. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. A właśnie, dajcie łapkę w górę, rozpowszechniajcie, proszę. Do usłyszenia, cześć.